Siema widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Niedługo jest dosyć wyjątkowy dzień. 18 urodziny Nikoli. No jak wiecie, 18 to jednak 18. W tym filmie robimy kolejną niespodziankę dla Nikoli, bo ona myśli, że nie przyjadę, a ja przyjadę. No i dodatkowo kolejna niespodzianka, że jeszcze przyleci ze mną moja mama i Blanka. I mam dla Nikoli prezent, o którym mnie prosi już mega długo i o którym tak jakby marzy, zawsze chciałaby to mieć. A co to jest, dowiecie się niedługo, a tymczasem zapraszam Was na Instagrama tutaj, bo na 100 tysięcy ogoliłem się na Uysow, yy, Już troszkę mi odrosły włosy, a na dwie 200 tysięcy gole brwi. Nie no, żartowałem. Jak wrócę do domu za jakieś 2-3 godziny dla was to parę sekund, to pokażę wam prezent, który mam dla Nikoli. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli taki film Wam się podoba. A w komentarzu napiszcie jeszcze wszystkiego najlepszego Nikola, a postaram się przypiąć wam serduszko. No i co, nie przedłużam wam? Widzimy się już, jak będę wam pokazywał prezent. A wy pamiętajcie, żeby jeszcze zasubskrybować kanał. Trzeba trochę pożebrać. Widzimy się później. Dobra, jestem już w domu. Mamy tutaj prezent. Zasłaniam wam ręką, żebyście nie widzieli, co to ona? No, ale myślę, że już czas wam to pokazać. Pasek zguczę. Przyszedł w takiej jakby torbie, kurczę jak na warzywa, jakbyście, wie, wiecie, szli do jakiegoś warzywniaka i brali sobie taką torbę, nie? Tak, tak wygląda ta torba. Mamy pasek, który przyszedł w takim opakowaniu, nie chcę go otwierać z tej kokardy, bo pewnie potem bym go tak nie wsadził. Ale żeby wam go wcześniej pokazać, wyświetla wam się gdzieś tutaj na ekranie, dajcie znać co o nim sądzicie, czy wam się podoba. Mi w sumie tak, nawet jest taki okej, okay, nie wiem, dla mnie szału nie robi, ale najważniejsze, że podoba się Nikoli, bo to jest prezent dla niej i to jej ma się podobać, a nie nam. Oprócz tego paska jeszcze bardzo podoba mi się to krzesło od Diablo Chairs, które możecie dostać spod linku w opisie. Bardzo wam polecam. Jest ono w rozmiarze King Size, a jak wiecie, ja jestem dosyć duży, więc to jest jedyne krzesło, na którym się, że tak powiem, nie chowam. Także serdecznie polecam z całego serca. Macie do nich link w opisie. No i co, no naprawdę warto, bo siedziałem już na wielu krzesłach i żadne nie było tak wygodne jak to krzesło od firmy Diablo Chairs. Dobra, słuchajcie, ja się jeszcze odprawiam szybciutko online, no i co, nie będę wam chyba zbędnie przedłużał już dzisiaj, widzimy się rano, pobudka o 6, no i co, widzimy się w drodze na lotnisko, na lotnisku, no i u Nikoli, zobaczymy jej reakcję na prezent, I jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że dodatkowo moja mama ma prezent dla Nikoli, AirPodsy, więc myślę, że z tego prezentu też się ucieszy, zobaczymy jej reakcję, ja jestem mega ciekawy, mam nadzieję, że wy też, no i co, widzimy się rano. Siema, godzina, 7 na 7.00, za oknem jeszcze trochę ciemno, ale trzeba wstawać, trzeba się spakować. I ruszamy na Warszawę. A za oknem trochę biało, fajnie, trochę świąteczny klimat. Dajcie znać w komentarzach, czy u Was jest chociaż trochę jasno. Dobra, widzowie, długo się do Was nie odzywałem, ale my już jedziemy sobie i jesteśmy w sumie pod Warszawą, bo zostało nam jakieś 30 km do parkingu, a z parkingu już tylko na lotnisko. Blanka, chciałabyś coś powiedzieć? Um, że bardzo się cieszę. No i co? No i chyba widzimy się już na lotnisku. I lecimy dół! Dobra, jesteśmy na lotnisku. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda teraz wchodzenie na lotnisko. Już widzę, że jest pomiar temperatury. Blanka i mama będą mierzone. Żyjecie? Możecie wejść? No. No, czyli tak jak myślałem, tak jak było wcześniej, po prostu stajecie sobie na linii, w równych odstępach oczywiście e, i mierzą wam temperaturę. No i tak, tak to wygląda. Musimy mamusiu sprawdzić, który mamy gate i e, gdzie się odprawiamy. Czekaj, jest Gdańsk, 10.45, chodźcie tam od razu, bo to tam trzeba, znaczy tam najlepiej. No, takie buty widzowe, takie buty kurczak. W ogóle patrzcie, to jest najśmieszniejsze. Blanka ma moją walizkę, a ja mam jej walizkę. Co to jest najśmieszniejsze, To jest moja walizka. No bo ta była większa niż. Yy, miałem jakby dwie walizki do wyboru i wolałem wybrać tą, ze względu, że mam tylko bagaż podręczny i ona się łapie na bagaż podręczny. No i była większa i dlatego wolałem tamtą. Dobra od. co sądzisz o kontroli? Mam pycha. Wyrzucili ci powe rzeczy. Kosmetyku. Mi, mi nie pozwolili nagrywać. No. Fajnie. O, Blanka no ja jest ze swoją walizką, na... ja ze swoją. Ja straciłam na życie. Blanka to jest. Blanka wzięła nożyczki, rozumiecie wzięła nożyczki do samolotu. To było proste, że jej to zatrzymają. W ogóle gdzieś w tym miejscu zaczynało się chyba z dwa filmy, gdzie robiłem niespodziankę Nikoli. Także widzowie, witam Was w trzecim filmie, w tym samym miejscu. Jakbyście jeszcze nie wiedzieli, dzisiaj robimy niespodziankę Nikoli. Idziemy na gate numer 25, czyli w tamtą stronę. Jakoś. Standardowo, jak zawsze na lotnisku szama w maczku. Jakby ktoś był ciekawy, co zamówiliśmy, ja zamówiłem tosta z cerem i dla mnie i dla Blanki, a ty, mamo, co zamówiłaś? No? Ja... kanapeczkę ja dobrą. A. Mama nie wie, co zamówiła, ale coś dobrego. Zaraz powinniśmy się odprawiać, będziemy wsiadać na samolot, no i co, oczywiście będzie parę przebitych z samolotu, a potem już tylko odbiera nie, nas mama, Nikoli, widzimy się w samolocie i potem już w Gdańsku. W imieniu polskich linii lotniczych Lot Sojusz Starenia z Dla niej jak oceniasz lot? Szybko, no właśnie szybciutko, co najważniejsze. 40 minut, i jesteśmy w Gdańsku z Warszawy. Dobra, czekamy na mamę Nikoli, która ma nas odebrać z lotniska, czekamy już 15 minut, lecimy od razu do nich, do domu i dajemy prezent Nikoli, czyli to na co czekacie i zobaczymy jej w ogóle reakcję na to, że jesteśmy tu i jesteśmy tu w trójkę, bo to jest też najważniejsze. Zobaczymy jaka będzie jej reakcja, jestem mega ciekawy, mam nadzieję, że wy też zostawcie łapkę w górę, a my bierzemy bagaże i lecimy do samochodu teściowej. Agnes, wsiadaj. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już pod blokiem Nikoli, zaraz wchodzimy, i patrzymy jej reakcję. Kurczę, cieszę się i trochę stresuję, bo nie wiem jak zareaguje, ale jestem mega ciekawy, mega... Co? Dobra, po prostu wchodzimy zaraz i już wam więcej nie przedłużam. Agnes, jesteś ciekawa reakcji Nikoli? No a nie. <noise> Blania, jesteś ciekawa reakcji Nikoli? za. Wyjdziemy z zaskoczenia, nie Blania? Mhm. Chyba kto wchodzi pierwszy? No, chyba... Chyba i mama, bo najłatwiej będzie. Coś się stresujesz się? Ja? Nie, w życiu. Boże, sto lat, sto, sto lat, lat, niech żyje, żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, lat niech żyje, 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 żyje nam. nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. <laughs> niech żyje, żyje nam. Dużo zdrowka, kochanie. Wszystkiego najlepszego. <laughs> Nie Cześć! Niezłodzianka! Cześć! Cześć! O ty głupko! Wiesz, że masz 18 lat już? O ty wiśniaku! Cześć! Sto 100 lat, 100 lat! Oj buziaka! Sto lat, sto lat! Co powiesz? Co powiesz? To, nie jest, to nie jest tort! A jeszcze taka, jeszcze taka, ten, taka niespodzianka do Ciebie oh, Jeszcze jedna Pamiętasz, pamiętasz pewien apartament na ulicy Zniart wasz montażystę poprosił o zacenzurowanie Tak No No, to się wybieramy sam. co No Jezu Ty misiaku I tak ale... Jeszcze reakcja na prezent, ale to zaraz. Blanka jak ci się podoba reakcja nikoli? No perfekto. Aleks, to jest. o właśnie patrzcie Aleks postanowił, że będzie wyglądał jak ja. Jak się czujesz w nowej fryzurze? Lepiej. Pozdrawiamy. Boże, y, mam ja, dla ciebie nie jeszcze nie jeden wierzę. prezent, taki jakby główny. Główny prezent? No taki prezencik. Ale to musisz się odwrócić tak ogólnie, o, się odwrócić. Się odwrócić, bo ja to muszę. Czemu ty masz worek, Blanka? No, bo y, nie chciała mi się nieść. Mam taką siatkę warzywniaka, i w tej siatce jest swój prezent. Tylko, że nie mogę go, nie mogę znaleźć nic, żeby to zapakować. Proszę. Czemu ta siatka jest taka dziwna? Nie, wiem, no, proszę. Proszę. Ja sama proszę. nie wiem, co to jest. Muszę sobie kurtkę zdjąć w ogóle. Aleks, patrz. Wszystkiego najlepszego, Misiu Kala unboxuje prezent. O nie, kartka spadła. Mhm, nie. O nie, spadła kokardka. kartka. Kurczę, Blaszka. Co? Z najlepszego? <laughs> I Jalku, podoba ci się? Dziękuję. Proszę. Szkoda, <grystanie> <grystanie> no, że teraz ja mogę go przymierzyć. Uja się. O Boże święta, Zapniesz się w ogóle. z niego? A jak go się... Ja cię ja nauczę spokojnie. O dobra, już wiem. Nie może że jest za mały. Nie, no jest idealne. No dobrze. Podoba się? No. Może <grym> no, włączyć nagrywania, jeszcze Blanka dostała na urodziny od Nikoli. Pokaż co dostałaś od Nikoli na urodziny? Co dostałeś? Kejsa z Głesa. Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Fajny prezent. Tak mi ma ciągle, ciągle, no bo wiem, mi kupiła wszystkiego. No i każdy zadowolony. Teraz co po tu masz dwujeczki. Jednak zrezygnowaliśmy, bo za dużo kolejka. I po prostu zamówimy je do domu, jak w czwartek wrócimy. I niestety już w tym filmie nie zobaczycie reakcji Nikoli na nie, ale będzie na Instagramie. Pokazywałem wam Insta na początku, także wiecie gdzie wbijać, a ja co? Wracam do domu i podsumujemy sobie tam wszystko i kończymy ten film. Dobra, mamy jeszcze kwiatuszki wizowe. Nie było tego co chcieliśmy, ale mamy kwiatuszki. Otwieraj Cześć. Proszę bardzo. Kwiatuszki jeszcze dla ciebie, bo nie było tego co chcieliśmy. Czeszcie. Dziękuję. Cieszysz się? Tak. O. W końcu światło. Oceńcie widzowie, jak wam się podobają kwiatuszki. Dziękuję. jeszcze raz. Dziękuję. Ja z jedną brwią, a z drugą nie jak ten No wiesz, że nawet nie zauważyłem, ale spoko. Pokaż.